Bo zgadza się, że przychodnie nasze są mało przyjazne dla osób starszych. I to jest, i to jest, to jest prawda, pod każdym względem. Albo chodniki krzywe, albo schody nie takie, albo podjazdu nie ma dla niepełnosprawnych, albo ławki takiej przysłowio-, przysłowiowej przed, przed przychodnią.
Brak informacji.
Brak informacji, pełno tych kartek wisi, jest ogólny chaos, bo, bo widać, że jest, bo jest pełno różnych plakatów i nie wiadomo, o co chodzi, co, na co i jak. I to trzeba by było chyba spędzić cały dzień, żeby się połapać w tym wszystkim. Można by było wyjść z taką e, inicjatywą e, przyjazna przychodnia dla osób starszych. I wtedy zobaczymy, która przychodnia się zgłosi, ona sama jakieś propozycje da. Może będzie rozwiązaniem dobrym, że ludzie starsi nie będą musieli wstawać o godzinie piątej, ja nie wiem, ja na razie tak myślę, o piątej czy o szóstej, tylko osoba starsza będzie na przykład, że osoby starsze będą przyjmowane od godziny tam na przykład jedenastej do tej godziny, prawda? Żeby miały ten czas rano, żeby się nie spieszyły, bo to różne warunki, żeby to dojechać i tak dalej. Ale to już jest kwestia, kwestia, żebyśmy się zastanowili, ale dlaczego nie wykluczyć, żeby to była przyjazna przychodnia dla, dla seniorów? Może będzie przychodnia czy na Jaśminowej, czy na Bażyńskiego, czy, czy gdzieś indziej. Może oni będą sami się starali o to, żeby, żeby pokazać, że u nas to można się zajmować ludźmi starszymi, bo tak, wody nie ma, my jesteśmy, my nie jesteśmy już z epoki kamienia łupanego, tylko jesteśmy przyzwyczajeni już do lepszych warunków. Nic by się nie stało, jakby była ta takie...
Dystrybutor.
Tak, z wodą, bo często jest gorąco, duszno w tych pomieszczeniach. Ja sama nie lubię chodzić do lekarza, ale muszę i mnie, mnie to bardzo przeszkadza i myślę, że dlaczego nie?